Oho.
Ty masz być kurwa w strachu. Z drzewa spadłeś kurwa?
Jebnij.
Uaa! Siad tam.
Obciągnij fiuta i siadaj, kurwa.
O Jezu. Nie, to jest... <laughs> To jest już takie kurwa pojebane. Takie już od razu na wstępie. Znaczy wiecie, dymy są chyba dobre wtedy, kiedy widz myśli, że oni naprawdę mają spór, nie? <laughs> A to jest bardziej jak z klanów scena. Nie, to bardziej to pasuje na przykład. O, to kolejne jest zadanie do przeróbki, co kiedyś ktoś zrobił kiepscy Casio. To było dobre. To tutaj właśnie identycznie.
Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Arkadiusz Pan Pawłowski. Widzimy się na kolejnym Fame MMA Face to Face. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo gorące zestawienie dwóch zawodników, dwóch wojowników 20.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy serdecznie 28 marca.
I to wszyscy ode mnie. Siema.
Z amebą.
No. Ty z siambeą je... Czy tam ameba.
Kurwa idiot, k***a. Wiesz, co to jest ameba w ogóle?
No debil, taki jak ty.
Weź.
Człowieku, jesteś takim debilem, jak ja bym chciał, to bym ci wyniki pokazał, że jestem mądrym człowiekiem. A wiadomo, że nie jestem, prawda?
No nie, bo byłeś pierdolony.
No właśnie. Potrafił sobie.
No tutaj taki sam wstęp, w takim stylu.
Kurwa w strachu. Z drzewa spadłeś kurwa?
Jebnij.
Uaa! Siad tam.
Obciągnij mi fiuta i siadaj, kurwa.
Masz być w strachu, siedź tam.
<laughs> Dziewczynko.
Co się właśnie wydarzyło, panie i panowie?
<laughs> Dziadka pojebało, ty.
Ty masz być
<laughs> Kurwa, jaki pojebany program.
w strachu, siedź tam kurwa, z drzewa spadłeś.
Jebnij się w łeb. Morda, morda.
Siedź.
Cichutko.
Dobrze, moi drodzy, ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski, a to miały być rundki, miało być przyjemnie, miało być sympatycznie, miało być śmiesznie, miało być cringe'owo i wydaje mi się, że to ostatnie zdecydowanie tak. Cringe'u nam tu nie brakło, ale rozpoczęło się na zupełnie innych emocjach niż się spodziewałem. Dariusz Lew Kaźmierczuk, no i oczywiście Ludwiczek, Kacper Bociański, to są bohaterowie dzisiejszego
Szkoda, że nie ma Seicento, bo już by pewnie tańcowali. To są wtedy <laughs> dymy. Kurde, gość jest znany z tego, że tańcuje.
odcinka, pierwszego z dwóch. Będzie jeszcze drugi odcinek z Dawidem Załęckim oraz Don Diego, który będzie prowadził Mateusz Kaniowski, Ja jestem zaszokowany.
<clears throat>
Darek, skąd taki mocny początek?
Słuchaj, zanim ci odpowiem, mam do ciebie pytanie. Kim jest kurwa ten Ludwiczek?
A kim ty, kurwa, jesteś?
To na czym ty zabłysnąłeś?
Powiedz mi, kim, kurwa, kim jest ten Ludwiczek?
Na 12, 11 nokautach żeś zabłysnął, więc kurwa, co ty do mnie teraz mówisz, ty?
Ty masz tam siedzieć cicho, nie odzywaj się, bo ty nie
Nie, to idealne pod kiepskich jest, nie? <laughs> Żeby zrobić taką samą
jesteś,
Jestem Daro
przeróbkę.
kurwa.
Lew, nie mam mózgu.
Ty z drzewa spadłeś, kurwa, czy co?
Jestem Darek, nie mam mózgu.
<laughs> Kurwa, z drzewa spadł, ja pierdolę.
Powiem szczerze, Ludwiczek jest no, przede wszystkim człowiekiem tutaj,
<laughs> Kim jest ten, kurwa, Ludwiczek?
Możesz mnie jakoś ładnie przedstawić.
można powiedzieć, że Ludwiczek jest...
Możesz dokładnie opisać, bo to jest idiota, więc wiesz, musisz krok po kroku mu, wiesz, wytłumaczyć.
No ale kto spadł z drzewa, ja czy ty?
Dobrze, dobrze, czekaj, to Darek, ja aż zapytam, jak
No zobacz, jak ty, kurwa, wyglądasz, ja pierdolę.
Stary, ty spadłeś, kurwa, na matę 11 razy, chłopie!
Spadłeś, kurwa, z drzewa, kurwa. Chłopie, jak ty wyglądasz, kurwa?
Ty spadłeś na matę 11 razy.
Chłopie, jak ty wyglądasz, kurwa, zobacz.
Darek, pozwól mi
Kurwa,
Dobra, weźmy na żywo.
po raz pierwszy tak naprawdę, i to nie jest jakoś bez szacunku do ciebie, ale po raz pierwszy Darek jest uważany za sporego faworyta.
Oczywiście.
Jego rekord oczywiście przemawia zdecydowanie przeciwko niemu, jego być może wiek, no ale z drugiej strony doświadczenie przemawia za nim. Pytanie, jak ty się czujesz? Jesteś mniejszy? No jesteś, wiele osób spodziewa się, że będziesz totalnie bez formy fizycznej, masz malutkie rączki, jak tymi malutkimi rączkami będziesz nokautował naszego potężnego lwa?
Kurwa. <laughs> Ja mam dużo mówić. Darek, kurwa, teraz się uśmiecha, ale wie, że dostanie w pierdol. Lekceważy mnie.
<laughs> Kurwa.
I mi się to podoba, że on mnie lekceważy.
<laughs> Dobre, dobre.
Bardzo mi się podoba, że jestem
Nie, naprawdę wam powiem, że ten Ludwiczek dobrze na tych treningach, że on ma dobrą koordynację ruchową. I o dziwo kondycję też. Mimo swoich gabarytów. Więc wiecie, jak przetrwa jakieś te pierwsze wjazdy Darka i zacznie, wiesz, coś tam uderzać, to kurwa Daro może być w szoku. Boxdel napisał, że Ludwiczek easy win. A ty nie widziałeś jakiś sparring Ludwiczka czy coś takiego? Bo ja to tylko słyszałem od trenera, nie? Ale trener tak samo mi gadał, że Sequento wygra swoją pierwszą walkę, a <laughs> nie ogarnął. Więc tu może być różnie. Czy easy win to bym nie powiedział, ale wydaje mi się, że szansę ma na pewno, no bo podobno tam się dobrze ruszał.
underdogiem w tym starciu.
Dobry jesteś, ananasek, kurwa.
Zamknij pizdę. Bardzo mi się podoba, że jestem underdogiem w tym starciu i nie mam presji na sobie. Po prostu wchodzę, smash it and crush it. No.
A że widziałeś sparring Ludwiczka, tak? I jak reaguje na przykład na ciosy? Czy ktoś mu na